Idealna kontra na katę.
Idealne pussy gówno.
Zajebioza.
<laughs>
Dragona choćbyś, nie?
Zdążymy przed? Nie.
No bo...
A, unlucky.
Tu może najpierw przed dra- Dragonem i co weź jego reda i wtedy ja podejdę pod Dragona i...
No chodź, chodź, chodź.
Dawaj, zobacz, czy jest.
Pewno jest, on go nie robił. No nie ma.
Nie ma.
Oj.
Raczej nie odpychaj go.
Wy się chyba zapominacie. Ała.
Oj,
O,
A, przecież dwa redy są na
oj,
ja, ja.
topie.
Siema. Masz tu warda postawić? Okej.
Nie trafiłem. Nie mogę tam wejść.
No cholipka.
o Jezus.
Kurwa, co ty to?